Nie wiem, czy kojarzycie szoki. Staś, przybliż. Ym, tak wyglądają. One są bardzo kwaśne, więc je otworzymy.
Jabłkowy jest naj ten, naj...
Najkwaśniejszy.
Nie!
A nie.
Najsłodszy. To jest taka guma.
Ja nie uważam tak jak Stasiu. Nie wiem, napiszcie, jak wy uważacie.
Dla mnie jest ten farbujący język.
I patrzcie. Przedzielamy, żeby Stasiu też miał.
Franek, co ty robisz?
Daję Stasiowi.
Dzięki. Patrzcie. Ja go już jem. W ogóle. W ogóle.
Teraz ja. Teraz ja, patrzcie. Trzy, dwa, jeden. I zalajkujcie jeszcze. Trzy, dwa, jeden.
Nie ja.
Takie. Jak spróbujecie pierwszy raz, to nawet kwaśne.
To jest bardzo kwaśne.
Ale jak już będziecie codziennie jedli, to nawet jest git, wiecie? Całkiem normalne.
A!